Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku recenzji figurek koni. Dzisiaj zrobię dla Was recenzję ogiera trakeńskiego z firmy Schleich dwa tysiące siedemnaście. I ten ogier jest razem w zestawie z derką i kantarem. I z tego co pamiętam, tam też były dołączone jabłka. Ogier nazywa się Poker i jest maści izabelowatej albo palomino, ale wydaje mi się, że jest to bardziej palomino. Ma jasną grzywę i ogon w kolorze białym. Ogon częściowo jest też w kolorze tak jak ciało, a końcówka jest już biała. Natomiast grzywa jest w całości biała. Na ciele mamy takie jaśniejsze cieniowanie w takim jasno-kremowym kolorze. Głównie je widać na brzuchu, a na przykład przy klatce piersiowej mamy takie ciemniejsze cieniowanie w kolorze brązowym. Na pyszczku, na chrapach też mamy cieniowanie w kolorze brązowym. Na dwóch tylnych nogach mamy odmianki, małe skarpetki. Jedna tak z tyłu, a druga jest po prostu normalna już na nodze. Na główce nie mamy żadnych odmian i jeśli chodzi o cieniowanie i malowanie, to w zasadzie tyle. Nie ma zbyt dużo szczegółów, ale takie, powiedziałabym, subtelne jest to malowanie. Nie takie bardzo ostre, ale bardzo mi się podoba odcień tej maści i bardzo ładna jest też grzywa. Moim zdaniem mógłby być ogon w całości biały, bo to trochę dziwnie wygląda do połączenia, ale tak poza tym to maść jest bardzo ładna i pięknie wychodzi na zdjęciach. Rzeźba nie jest zbyt szczegółowa, najbardziej zaznaczona jest klatka piersiowa. Mamy zaznaczone mięśnie troszeczkę na nogach i też na pysku, ale to tak bardziej delikatnie. Mamy zaznaczoną delikatnie fakturę sierści na całym ciele. Grzywa jest taka prosta, dosyć krótka i ma bardzo ładnie zaznaczone wszystkie włosy. Ogon też jest dosyć krótki, taki zakręcony lekko i też jest bardzo ładnie wyrzeźbiony. Ogier ma zaznaczone strzałki na kopytach i jego kopyta są bardzo detaliczne, mają takie fajne kreski na sobie i te kopyta są w kolorze brązowym i mają też cieniowanie i bardzo mi się to podobało. Jednak czasami te kopyta nie są ładnie zrobione, a te są akurat bardzo ładne. Jeśli chodzi o dodatki dołączone do tego konia, to mamy tutaj zieloną derkę z żółtą obwódką. Taka klasyczna derka z firmy Schleich. Pewnie je kojarzycie z innych zestawów. Ja mam tych derek już dużo, I bardzo ładna jest ta derka, wiecie, taka zwykła, ale bardzo mi się podoba ta kolorystyka i myślę, że pasuje do ogiera. Mamy też zielony kantarek, taki standardowy, wiadomo, taka bardziej prezenterka z uwiązem w bardzo żywym zielonym kolorku. I z tego co pamiętam, do tego zestawu były też dołączone czerwone jabłka, ale może Wam też tutaj pokażę dokładne zdjęcie tego zestawu, żebyście zobaczyli całą zawartość. Ten koń bardzo mi się podoba, uważam, że jest śliczny, pięknie wychodzi na zdjęcie, jest bardzo fotogeniczny i moim zdaniem jest bardzo ładnie wykonany, ma ładną maść, całkiem fajną rzeźbę i mam sentyment jednak do tego konia, bo był jednym z moich pierwszych moldów z firmy Schleich. Możecie zobaczyć, że mam teraz congę na tym moldzie i bardzo się z tego cieszę, bo naprawdę bardzo go lubię. I gdybym miała powiedzieć, który jest moim faworytem z tych trzech pięknych dżentelmenów, no to powiedziałabym jednak, że najbardziej lubię Huragana, czyli oryginalną wersję, brudno-kasztanowato-srokatą, bo jednak mam ją praktycznie od samego początku mojej kolekcji i naprawdę jest świetny. A jako drugi powiedziałabym, że właśnie ten z zestawu z derką. Bo jeśli chodzi o tego Exclusive, to on nie za bardzo mi się podoba pod względem maści. Jest taki, powiedziałabym, najgorszy z tych trzech. A Wam, który najbardziej się podoba? Napiszcie swoje opinie w komentarzach. Ten zestaw aktualnie jest wycofany i zostawię Wam linki do ofert, które uda mi się znaleźć, ale raczej znajdziecie tam linki do O L X czy Vinted, bo niestety w normalnych sklepach już ten zestaw nie jest dostępny, a ja go dostałam kiedyś w paczce od Wicki, tak zupełnie przypadkowo, ale bardzo mnie to ucieszyło, bo chciałam mieć właśnie ten zestaw i zostawię Wam link do tego unpackingu w opisie oczywiście. I właśnie w opisie znajdziecie wszystkie linki do stron, na których możecie kupić tego konia razem z wszystkimi akcesoriami lub bez, w zależności od oferty. To będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz oraz zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić następnych recenzji czy innych filmów na moim kanale. Dzięki temu też będziecie wspierać moją działalność. Zachęcam też do obserwowania mnie na mediach społecznościowych, bo jestem tam często aktywna i wrzucam różne ciekawe rzeczy, zdjęcia, filmy, zajawki zza kulis, to aktualnie nagrywam, co będzie na kanale.
Wszystkiego właśnie tam się dowiecie. I w opisie też inne przydatne informacje, także zachęcam do czytania. I mam nadzieję, że ten odcinek się Wam podobał. Do zobaczenia w kolejnych filmach.